Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj, dzisiaj mamy, dzisiaj mamy piętnasty czerwiec. Jest dosyć późno, ale jakoś się udało. No i tutaj widzicie już rozwój. Tych kłosów jest normalnie pełno, aż się, aż się pięknie się, tylko niektóre się, są takie kłosy, które się, są tutaj takie no kłosy dodatkowe, które się niestety wy-, wykładają i niestety nie bardzo pasują. Ale, ale dobra, tak się skosi i tak. Tutaj oczywiście wiadomo, wdało się jakieś choróbsko, ale, nie, ale dobra. To już nawet, nawet, nawet opryski już nie mają. Już nie, nie pomagają ani tego, ale są takim, jakim jest. I tak jest zawsze. Bo dawno mnie nie było na kanale. No cóż, wiadomo, woleliście coś innego, ale, ale, ale to też jest bardzo ciekawe. Zapewniam. No i możecie, możecie zapytać, kiedy w kąciku wybierz się na żniwa? Znaczy żniwa są oczywiście w sierpniu, ale lepiej wolę wcześniej wys-, wystartować. Nie muszę się najpierw się wszykować, na przykład kombajn naszykować. Myślę, że no, będziecie mieli odci-, będziecie mieli yy, ujęcie, albo nawet poujmowane. I tutaj, jak widzicie, znajdujemy się na, na wąskim polu. To jest takie, no nie takie wąskie jak, jak tam, no, oczywiście, no nie wiem, no.
No i ten odcinek, na odcinku możecie też zobaczyć. Uwaga, uwaga. Zrobię bliżej. Hangar. Oczywiście to jest taka no hala, to jest taka no inwestycja. Już chyba, chyba czwarta, w, chyba, chyba czwarta, bo tam inwestycji nie było. To więc się, no nie przejmujcie się moim głosem, ale tak czasami jest. Myślę, że będziemy mieli coś, żeby na, no, na ujęcie, wsypywanie na hangarze, ale ujęcia muszą to być. Dobra, zawracam się, bo tylko wiadomo, daję to samo. Zaraz po... No i no i wszędzie tak samo. Jeśli by się, no to odcinek nie będzie zbyt, nie, nie, no, no nie będzie długi, no nie chcę, nie chcę odwalczyć jakiegoś, jakiś, jakiegoś odcinka nie z tej ziemi. I oczywiście ujęcia będą robione, jak zawsze, telefonem, no pod muzykę, a vlog właśnie z GoPro będziecie mieli. Niestety, ale ostatnio jak nagrywałem, jak no y, koszenie, to było właśnie te, z GoPro. No cóż, nie udało się, bo kamerka odmówiła posłuszeństwa, czyli się rozładowało. No i to niezbyt fajne jest wtedy, jak się rozładuje i no tak, no bo się rozładował, niestety nie udało się nagrać koszenia trawy na, na podwórku. Rzepaku już nie będę wchodził, bo niestety jest gęsty, się nie da w ogóle chodzić, bo niestety zasłonięte ścieżki technologiczne, jak to jest tutaj się znajduje. Wiadomo, jeżeli chcecie, żebym nagrywał coś, żebym nagrywał z farminga, oczywiście będę nagrywał.
To też świetna zabawa. Bo najlepiej prowadzić YouTube'a niż nie prowadzić. Jak prowadzić to, to, to no zawsze coś nagrywać. Jeszcze, jeszcze nie wiem, czy to będzie na kamerze widać. Myślę, że będzie. No proszę. Widać, bo światło słoneczne. Kurde, opaliłem się z tyłu na szyi. Ale dobra, nie ma się czym martwić. I właśnie przyjechałem swoim sprzętem, który to też będzie. Pewnie widzieliście ten sprzęt w czasie siana nawozu, siania nawozu i zbierania kamieni. Ten rower został zakupiony właśnie w dwa tysiące chyba dziewiętnastym, coś mi się kojarzy. Jest w bardzo świetnym stanie. Tego niestety zakurzony, ale dobra. Każdy sprzęt jak stoi w pomieszczeniu, to się kurzy. No dobra. Dobra. Wsiadam i jadę. Oczywiście już kończę ten odcinek. I do zobaczenia w kolejnym.